Cześć, witajcie, z tej strony Maven, jest ze mną Alson.
Witam.
Dzisiaj zaprezentujemy wam dwie sztuczki. Najpierw ja zacznę, później zrobię Alson swoją sztuczkę. <laughs> Zostaw.
Ja go zabiję tym nożem.
Dobra, dobra, zacznijmy. <laughs> Ej, aparat nam spadł.
Aparat nam spadł. Nie da się go normalnie ustawić, bo to dzik normalnie taki.
No, on cały czas nam spada.
Dobrze.
Dobra, więc no to weź sobie jakąś kartę, no nie.
To zaprezentuj moją sztuczkę.
Weź sobie jakąś kartę.
Okej.
Obrócę się.
Zapamiętajcie.
Dobra. Dobra, dziku, połóżę tu.
Ty przełożyłeś, tak?
Tak, teraz przetasuję talię. Dobra. Teraz znajdę twoją kartę za pomocą... Dziku, czy twoja karta to była piątka wino?
Tak, to była moja karta. Gratulacje. Teraz ja zaprezentuję moją sztuczkę.
Dobra, to zaczynaj, Dziku.
Zaczynamy od wzięcia normalnej talii kart. Zobacz, Michał. Będę wykładać karty, a ty musisz powiedzieć w dowolnym momencie stop.
No. Stop.
I zobacz. I za pomocą przepowiedni, którą mam w kieszonce, zgadnę, jaka karta będzie kolejna. Kolejna karta, którą wyłożę, będzie dwójka karo. Wiem, że brzydko namalowane, ale co tam. Trzeba wywalić. I Michał, jak
No.
kolejną kartą będzie dwójka serce, to napiszesz na mojej osi czasu na Facebooku, że jestem najlepszy na świecie.
No.
Jak nie, to ja napiszę.
Dobra.
Ok? Zobaczcie. Kolejna karta, którą wyciągnąłem, była dwójka serca, a więc przegrałeś zakład. Musisz napisać na Facebooku, że jestem najlepszy na świecie. Ja może na chwilę wyjdę. Muszę coś wziąć.
Ty. Do kadru źle.
Dobra.
Piszesz już na Facebooku?
No.
Okej, już napisałeś, czy nie?
Czekaj, kocie.
Patrzcie, jakiego ma telefona. O, tableta. Dobra, napisałem, co nie?
Wyślij.
Okej. Poszło.
Bardzo.
Dziękujemy wam bardzo za oglądanie tego filmu. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Wbijajcie do mnie, bardzo zapraszam. Mam tam nawet fajne sztuczki. Żegnam się z wami, Michał też się żegna, Maven TV, elo.
Elo, elo.
Cześć.
Dobra, jeszcze miniaturkę zrobimy.
Czekaj.
Nie wiem, jakoś to rozwiniemy. Czekajcie, bo miniaturkę zrobimy. Zrobimy sobie miniaturkę. Teraz.
To musisz wytnąć, okej?
No, dobra, dobra. Dobra, i ty, a ty tyłem daj. Najwyżej, no nie? Dobra, 3, 2, miniaturę. Dobra, elo, dziki.